Na rynku motoryzacji, i to jest ważne pod względem nowych projektów innowacyjnych, jest po prostu trudne przebicie się z konkurencją, która jest obecnie na rynku. Może to dziwnie brzmi, ale patrząc na całą historię motoryzacji i w momencie, kiedy wszedł samochód elektryczny Tesla, to nie było nic innowacyjnego tak naprawdę. Samochód elektryczny już dawno był znany, tylko że silniki diesla musiały się zwrócić z inwestycji. I teraz to samo jest pod względem samochodów elektrycznych napędzanych akumulatorami. My poszliśmy o ten krok dalej, czyli samochód napędzany wodorem i musimy się z, z, przebić przez ten zwrot inwestycji po prostu. I to jest najcięższe w rynku motoryzacyjnym, żeby przekonać ludzi, że, że to, co obecnie jest na rynku, wcale nie jest innowacyjne, to jest po prostu zwrot inwestycji i można być bardziej pro-eko, pro, bardziej proinnowacyjnym, tylko po prostu trzeba uwierzyć w mniejszą firmę. To nie jest tak, że my wymyśliliśmy sobie pojazd wodorowy i tutaj nadal trzeba sobie zadać pytanie i co dalej? Tylko my też opracowaliśmy od razu całą metodę tankowania niego. W obecnej chwili tankujemy samochody wodorowe metodą ciśnieniową. My opracowaliśmy metodę zautomatyzowaną, że użytkownik w ogóle z tego samochodu nie będzie musiał wysiąść, a e, dzięki naszemu rozwiązaniu wydajność energetyczna wodoru wzrośnie nawet o dziesięć procent. To znaczy, że będziemy mieli dalszy zasięg przejazdu niż teraz obecnie samochody wodorowe. W przypadku naszego samochodu, kiedy zostanie opracowane inne paliwo alternatywne, metan też no, jest, jest paliwem alternatywnym, może dać dużo większy zasięg przejazdu niż sam wodór. W tym momencie samochód Ampere Life'a będzie do tego przystosowany. Dla nas nie będzie miało tak naprawdę znaczenia, co będzie tym paliwem, tylko po prostu my sami szukamy tego paliwa alternatywnego, które jest przyjaźniejsze w środowisku. Wodór ma wiele zastosowań, no bo można wytwarzać z niego energię domową, tak? Też trzeba zwrócić uwagę, że nasz samochód docelowo to ma być mały jeżdżący generator. My chcemy się dzielić naszym prądem. On będzie w stanie zasilić domek letniskowy, na, na działce, tak, cokolwiek. I, i, I chcielibyśmy doprowadzić do tego, że po prostu dzielimy się tą energią. No, moim marzeniem jest stworzyć coś takiego, że jest po prostu osiedle, które samo wytwarza energię, wszyscy sąsiedzi się między sobą dzielą. Przy dobrych wiatrach pierwszy prototyp naszego samochodu, raczej platformy jezdnej, będziemy w stanie zaprojektować w przyszłym roku. To nie, nie mówimy tutaj, że zobaczymy całą obudowę, karoserię, tylko po prostu koła, amortyzatory i jak to wszystko będzie rozmiejscowione. Prototyp taki jezdny to jest rok czasu budowy. I, i to też trzeba mieć na uwadze, że, że nie wyjeżdża po prostu nam Tesla z, z warsztatu, tylko wyjeżdża nam taki prototyp, prototyp, który jeździ i on jest na mniejszej skali niż normalny samochód, ale udowadnia to, że po prostu ten system działa. Gdybyśmy myśleli o takim samochodzie, który wyjechałby do ludzi, no to myślimy cztery pięć lat.